Patrz ta, patrz ta, jaka kolejka do ubojni.
Przepraszam, a pani to który ma numerek?
Ej, ja nie na numerek, ja na godzinę.
A na która?
A na siódmą?
A to tak jak ja. Ja też.
Co? To nas wszystkie świnie na jedną godzinę ustawili? Ja to chromole! Wracam do lasu.
Stój pani, stój, gdzie pani się tak spieszy? Qui, qui, qui. Spokojnie. Ja wam coś powiem, drogie panie. Jak do tej Unii weszli, to się wszystko pozmieniało.
Qui?
Dokładnie wszystko. Paszporty jakieś, numerki. Teraz świnia wie, że żyje.
Qui, qui.
Qui, qui. Wyobraź sobie pani, ostatnio rozmawiałam z kurą.
To plotkaro. Wyobraźcie sobie, ja do niej mówię. Otwieram się, o problemach swoich gadam, a ona co? Ona jaja sobie robi.
A daj spokój pani, ja już to dawno nie gadam. Po co? Uważaj sobie pani z tym kufrem. Gdzie się pani przepycha? No widać, że pani karmiona na paszy. A pani co? Wielkie mi co? Pani pewnie nawet przez bramki nie przejdzie. Bo co?
Taki boczuś, kwi, kwi.
Patrz ta, patrz ta pani! Krowa się ładuje bez kolejki!
Ło, ta krowa. Gdzie ona bez kolejki się pcha? Tipsy przyklejone, cyc na wierchu, tato mi się lansować doda jedna.
Ej, krowa, mleko se odciągnij.
E tam, silikonu nie ociągnie.
A widzisz, pani poszła i przyszedł ekolog. Przyczepił się do tej krowy łańcuchem, no i teraz świruje.
Jojo, kui, ty, chudy! Ty wiesz, gdzie ten łańcuch możesz sobie przyczepić? Kui, do drzewa! <laughs>
Ej, to łaciate to nie krowa, ino brzoza.
Kui? Tossak i tossak. Przepraszam bardzo, czy to pani się odbiło? Czy żarcie rzucili?
Stoim tu i stoim, a żreć się chce.
Kli, kli.
No, mnie już też kiszki marsza grają.
Wie ta co? Mój gospodarz wczoraj dostał dotację. Chodź do mnie. To on nam więcej rzuci do koryta.
To idzie.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo.